Cześć, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak rozwiązać problem z Call of Duty Warzone. Problem występuje ze spadającymi FPS-ami i zacinaniem całego komputera. A więc tak, pierwsze co robimy, wchodzimy w mój komputer. Prawy przycisk właściwości. Tu wybieramy Windows Update. Wchodzimy w opcje zaawansowane i w opcjach zaawansowanych wciskamy odzyskiwanie. Odzyskiwanie wciskamy resetuj ustawienia komputera. Jak to nam wyskoczy, wybieramy opcję zachowaj moje pliki. Zostawię te wszystkie pliki, ewentualnie usunie jakąś aplikację, ale mówię, taką aplikację jak Battle.net, ale to pobiera się chwilę, także to miałem problem dwa razy z Warzone i dwa razy mi ta metoda pomogła, także na pewno pomoże. A więc tyle. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrybuj.